Druga księga zagadek Sherlocka Holmesa to najnowsza książka z zagadkami wydawnictwa Alma-Press, które to podesłało mi ją do recenzji, za co bardzo dziękuję. Ukazała się ona w lutym tego roku, a jej autorem ponownie jest Dan Moore. Na kanale mam już recenzję pierwszej księgi z zagadkami Sherlocka Holmesa. Jeśli jej jeszcze nie widzieliście, to polecam ją obejrzeć. Link zostawię wam w prawym górnym rogu i w opisie. To, co odróżnia drugą księgę z zagadkami Sherlocka Holmesa od innych książek z zagadkami, to ciekawy pomysł na siebie. Nie jest to bowiem zwykła książka z zagadkami, a książka, którą rozwiązujemy na czas. I wiecie co? To jest świetny pomysł. Przede wszystkim dlatego, że to zwiększa trudność nawet prostej zagadki i dynamizuje rozwiązanie zagadek. Serio, tą książkę rozwiązuje się bardzo dynamicznie i zupełnie inaczej niż wszystkie inne, jakie do tej pory rozwiązywałam. Do jej rozwiązywania potrzebujecie oczywiście czegoś do pisania i czegoś, co nam odmierzy czas. Ja użyłam tutaj telefonu. Następnie nastawiamy czas, czytamy zagadkę i ją rozwiązujemy. Albo najpierw czytamy zagadkę, a potem nastawiamy czas. Gdy miałam łatwą zagadkę, to od razu nastawiałam czas, czytałam zagadkę i ją rozwiązywałam, co oczywiście było trudniejsze, bo miałam mniej czasu na jej rozwiązanie. Ale to też dawało mi taki dreszczyk adrenaliny, czy uda mi się ją rozwiązać przed czasem. Natomiast jak były trudniejsze zagadki, to najpierw je czytałam, a potem nastawiałam czas. Dzięki temu każda zagadka jest wyzwaniem, a dodatkowo mierzymy się z samym Sherlockiem lub Watsonem, którzy nam czas wyznaczyli na rozwiązanie zagadki. Jeśli chodzi o czas, to ten został dostosowany do stopnia trudności zagadek. Mamy zagadki, które musimy rozwiązać w trzydzieści sekund, w minutę, w dwie minuty, pięć sekund, natomiast najtrudniejszą zagadkę mamy rozwiązać w dziesięć minut. Jeśli chodzi o zagadki, to te ponownie dzielą się na sześć kategorii, a są to zagadki lateralne, czyli takie, w których to musimy spojrzeć na nowo na pewną sytuację, zagadki matematyczne, testy na spostrzegawczość, rozwiązywanie problemów, zagadki logiczne i zagadki na pamięć. Poza wcześniej wymienionymi zagadkami mamy jeszcze dwie piekiernie trudne zagadki. Przy ich rozwiązywaniu na szczęście nie mamy limitu czasu. Tym razem autor w swoich zagadkach bezpośrednio nawiązuje do różnych opowiadań z detektywem. Poza tym mamy też zagadki, w których znajomość postaci z Sherlocka Holmesa będzie bardzo przydatna, bo szybciej je rozwiążecie. Chociaż jeśli tych bohaterów nie znacie, to i tak na szczęście da się te zagadki rozwiązać. Ponownie autor wykazuje się pomysłowością i miesza, łącząc ze sobą różne typy zagadek. Poziom trudności zagadek jest bardzo zróżnicowany. Mamy zagadki, które są banalnie proste, ale i takie, które są trudne. Na szczęście na te trudne mamy dziesięć minut czasu, choć tu wam powiem, że w te dziesięć minut nie zawsze udało mi się zagadkę rozwiązać, choć bywało i tak, że zagadki rozwiązałam dużo szybciej, a mój rekord w zagadkach to trzy sekundy. Jednak była to zagadka na spostrzegawczość, a na jej rozwiązanie było tylko trzydzieści sekund, więc ona była prostą zagadką. Tę książkę też bardzo szybko się przechodzi, a przynajmniej ja miałam takie wrażenie, właśnie przez ten licznik czasu, który w zależności od zagadki nieustannie się zmienia i to jest naprawdę super. Powiem wam, że ja bym tutaj dodała możliwość zdobywania punktów. Na przykład mamy zagadkę, którą musimy rozwiązać w trzydzieści sekund.
Jeśli rozwiążemy ją od jednego do pięciu sekund, otrzymujemy dziesięć punktów. Jeśli zajęła nam ona od sześciu do dziesięciu sekund, to otrzymujemy osiem punktów. Natomiast jeśli zajęła nam ona od jedenastu do dwudziestu sekund, otrzymujemy pięć punktów, a jeśli potrzebowaliśmy dwadzieścia do trzydziestu sekund, otrzymujemy tylko dwa punkty. Na końcu książki byłaby tabela z punktacją, w której byśmy porównywali wszystkie nasze zgromadzone punkty. Myślę, że to byłby ciekawy pomysł. Niestety jedna zagadka nie ma limitu czasu, a mieć powinna. A chodzi mi tutaj o zagadkę ze strony trzydziestej szóstej. Na szczęście nie jest to problemem, gdyż każdy czas oznaczony w tej książce to inny kolor zegara, więc zagadkę ze strony trzydziestej szóstej należy rozwiązać w minutę. To też jest świetna książka do rozwiązywania we dwoje. Najpierw rozwiązuje jedna osoba, a potem druga. Patrzymy, kto w jakim czasie rozwiązał zagadkę i czy ją dobrze rozwiązał. Jeśli chodzi o wykonanie, to to także jest bez zarzutu. Wszystko jest znowu dopasowane klimatem do zagadek i czasów, w których obracał się Sherlock Holmes. Dodatkowo pojawiły się kolorowe zagadki, co jest miłym urozmaiceniem. Ponownie moimi ulubionymi zagadkami w tej książce są zagadki logiczne, zagadki związane z rozwiązywaniem problemów i zagadki laterarne. Jeśli jednak nie lubicie rozwiązywać zagadek na czas i się śpieszyć, to na wstępie książki autor wspomina, że można te zagadki rozwiązywać bez limitu czasowego. Ja jednak Wam polecam choć jedną zagadkę rozwiązać na czas i przekonać się, jak Wam pójdzie. Ja Wam drugą księgę zagadek Sherlocka Holmesa bardzo polecam, bo to jest nietypowa publikacja, jeśli chodzi o łamigłówki, gdyż rozwiązujemy je na czas, co dodaje im dynamiczności, a dodatkowo nawet łatwe zagadki z limitem czasu potrafią sprawić kłopot. W tym filmie to już wszystko. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu, dziękuję wydawnictwu Alma-Press za podesłanie książki do recenzji. Jeśli ten film Wam się spodobał, to zostawcie mi łapkę w górę, to Was nic nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!